Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony.
Na zakończenie świątecznego, bożonarodzeniowego czasu Stowarzyszenie dla Dobra Publicznego, Wydział Duszpasterski Świdnickiej Kurii Biskupiej, Miasto Świdnica oraz świdnicki radny Jan Jaśkowiak zaprosili świdniczan na siódmą już edycję Świdnickiego Kolędowania. W tym roku uczestnicy wydarzenia kolędowali wspólnie w Kościele Najświętszej Marii Panny Królowej Polski na Osiedlu Młodych z orkiestrą reprezentacyjną Wojsk Lądowych we Wrocławiu z solistami Katarzyną Mirowską i Wojciechem Delem na czele.
Te chwile, które za nami, te chwile, które jeszcze trwają, one są ściśle związane z kolędami. Kolendy, które mają głęboką treść, piękną melodię, ale przede wszystkim dla nas są także wielkim darem, który sprawia, że czujemy się wspólnotą. Darem, który też określa naszą tożsamość, nas, Polaków, nas, katolików. I cieszymy się niezmiernie, że możemy kolejny raz w Świdnicy, w naszym biskupim mieście, którego patronem jest święty Jan Paweł drugi, zgromadzić się, tym razem nie w katedrze, która dla pewnie wielu z nas, wiem, jest teraz już na etapie, pierwszym etapie remontu, więc jesteśmy w gościnnej świątyni pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Królowej Polski tutaj na osiedlu Młodych.
W kolędowaniu udział wzięli świdniczanie i zaproszeni goście, a wśród nich znaleźli się między innymi biskup Ignacy Rec, szef kancelarii premiera Michał Dworczyk, wiceminister Ministerstwa Klimatu Ireneusz Zyska. Podczas tego wyjątkowego koncertu można było kolędować razem z orkiestrą liczącą blisko czterdziestu muzyków. Już dziś zapraszamy Państwa na kolejną edycję Świdnickiego Kolędowania.